Krótki kurs ekonomii politycznej, socja... Y, kapitalizmu, polskiego kapitalizmu. Przekaz rządowy mniej więcej jest taki. Przez osiem ostatnich lat Platforma Obywatelska wmawiała nam, że dwa razy dwa, że dwa razy dwa to jest pięć. A przecież to jest nieprawda. Gołym okiem widać, ile jest dwa razy dwa. My dziś powiemy wam prawdę. Dwa razy dwa to nie jest pięć. Czas, żeby prawda wyszła na jaw. Dwa razy dwa, pamiętajcie, my wam to mówimy. Dwa razy dwa to jest siedem.